Witam, cześć, siemanko, z tej strony Damian, zajmuję się promowaniem zdrowego stylu życia i witam Was w kolejnym filmie odnośnie mojej playlisty Ćwiczę i komentuję. W dzisiejszym filmie poruszę dwa ćwiczenia, które wykonuję po dwie serie, przede wszystkim na mięśnie brzucha. Jest to unoszenie i zginanie nóg na ławce, jak i spięcia brzucha na podłodze. Te spięcia brzucha na podłodze uważam za bardzo, bardzo rewelacyjne i dobre ćwiczenie, jeśli chcemy rozbudować mięśnie brzucha. Dlatego, że te wszystkie ćwiczenia, gdzie robimy spięcia mięśni brzucha i rozciągnięcia, powinny one bardzo dobrze wpływać na kształt naszych mięśni brzucha, na rozbudowę tych mięśni brzucha, na umocnienie tych mięśni brzucha. Jeżeli ktoś po prostu nie czuje tych mięśni brzucha, to wykonując takie ćwiczenia, to wydaje mi się, że nie ma dobrego czucia mięśniowego, nie skupia się na, ty, na treningu tych mięśni, nie skupia się na dobrym wykonaniu tego ćwiczenia, bo ja wykonam dziesięć dwanaście powtórzeń tych spięcia brzucha i po prostu nie mogę później stać tak jakby swobodnie, bo mam takie spięcia, tak mnie bolą mięśnie brzucha, że muszę się przekaturlać na bok i gdzieś tam powoli, ślomozornie wstać. Być może zobaczycie zaraz to wszystko na tym filmie. Także przechodzimy do materiału i oczywiście dwie serie ja sobie nazwałem te, te ćwiczenia unoszenie nóg w zwisie. To takie trochę pod kątem przetrenowania mięśni brzucha, spięcia, rozciągnięcia, jak i takiej umocnienia, dajmy, mięśni brzucha, też i mięśni pleców, jak i takiej mobilności danego, mobilności swojego ciała. Także ja sobie to tak wykonuję. Nie zalecam każdemu wykonywanie tych ćwiczeń. No to robicie, wiadomo, wszystkie ćwiczenia, wszystkie informacje, które ja tutaj się dzielę, moje zdania. Jeżeli sami gdzieś chcecie to w swoim stylu życia, yy, dajmy, mieć, to i tak robicie to na swoją własną odpowiedzialność. Ja nie chcę tutaj odpowiadać yy, za czyjś uszczerbek na zdrowiu, bo tak naprawdę mi na tym nie zależy. A oczywiście, jeżeli są pozytywne skutki, to jest wszystko dobrze, a jeżeli coś negatywnego wyskoczy, bo ktoś może Nawet nie wykonywać tak, jak ja to robię, bo nie ma, dajmy wiedzy, doświadczenia, zrobi coś źle, później są problemy, negatywne skutki i później ja jestem obarczany, dajmy winowajcą jakby tego wszystkiego, a tak naprawdę to tu zaznaczam, podkreślam, że wszystko robicie na własną odpowiedzialność. Nawet jak ja robię omleta tysiąc kalorii, to wy też, jeżeli jedząc takiego omleta często tysiąc kalorii, możecie przejadać swoje zapotrzebowanie kaloryczne, także możecie też zbudować nadmiar tkanki tłuszczowej i to robicie też na własną odpowiedzialność, że później będziecie mieli nadwagę czy też otyłość. <laughs> To tak można powiedzieć w takim żartobliwym sposób, ale to są takie, takie mogą być fakty. Także ja już sobie to robię pięć razy czy sześć razy, zależy ile mam siły, ale pięć sześć razy robię tak jakby takiego zginania, wyciśnięcia nóg do tyłu i pięć razy też opuszczania później nóg wyprostowanych do dołu. Także jedna seria zaprezentowałem, jak robię to na ławce i teraz prezentuję, jak robię tu spięcia brzucha na, leżąc na podłodze. Nie robię żadnych tradycyjnych brzuszków, bo one po prostu niszczą, można powiedzieć, nawet kręgosłup. A te spięcia są rewelacyjne. Jeszcze sobie ułoż, używam później już obciążeń na nogi, po kilogramie na nogę sobie doczepiam i mogę sobie z tym pracować. I różne, różne, jak to się mówi, ćwiczenia wykonuję. Nie robię typowo, dajmy, jednego stylu i klepię cały czas, tylko różne techniki, tak? Podnoszę nogi wyprostowane, robię spięcia nogi zginając do kąta prostego, przesuwam się na lewą, na prawą stronę, jedną nogę zostawiam wyprostowaną, drugą zginam, także to wszystko widzicie i widzicie, jak, jak to <laughs> jest po tym treningu, tak jak mówiłem, ciężko jest wstać, bo brzuch normalnie pali, także nie jest łatwo yy, przy takich ćwiczeniach, yy, oczywiście nie jest łatwo. Tutaj, jeżeli teraz się podnoszę, to tam już ręki nikt, yy, nikt nie wsadzi. Tutaj było prezentowanie to, że oczywiście jak leżę teraz, podnoszę się, ręki nie wsadzę. Teraz jestem w stanie rękę wsadzić, dlatego że kręgosłup się lekko wygina. I jak już właśnie się podnoszę, to tej ręki nie wsadzę. I na tym właśnie to polega, żeby dociskać też ten kręgosłup do podłoża. Oczywiście teraz ujęcie takie ze strony bocznej, żebyście też zobaczyli, jak to wszystko wygląda tu, jak się spinamy, wypuszczamy powietrze najlepiej na maksa i później w jakimś tam stopniu zaawansowania możemy jeszcze sobie przytrzymać sekundę, dwie te spię-, spięte mięśnie brzucha, tak? Sekundę, dwie możemy też poleżeć, jeżeli potrze-, mamy taką potrzebę, rozciągając te mięśnie, tak jak ja tutaj na przykład, no bo już y, czułem, że jest katastrofa z tymi mięśniami, już nie ma siły. Odpocząłem i jeszcze te dwa powtórzenia, żeby zrobić te dwanaście powtórzeń, także y, Wiadomo, przerwa taka drobna jest potrzebna. Aczkolwiek po ośmiu powtórzeniach tam miałem już dość i musiałem zrobić przerwę, żeby wykonać jeszcze cztery powtórzenia. Także widzicie, jak wykańczające jest to ćwiczenie. No i teraz przegląd sylwetki. No, sylwetka nie jest najgorsza, tłuszcz jest nazbierany, także ja już w tym momencie, jak nagrywałem ten film, zaczynałem tak jakby drugi cykl swoich treningów siłowych. Byłem po siedmiu tygodniach masy, byłem po siedmiu tygodniach budowania masy mięśniowej, ciężkich treningów i nadwyżki kalorycznej. Także uważam i tak za bardzo się nie zatłuściłem. Będzie co spalać tego tłuszczu. Myślę, że tak zacznę sobie redukcję od lutego, być może od marca. Zobaczę, jak to wszystko będzie wyglądać. Także patrzcie, że w różnych miejscach, jak się łapie skórę, to jest różny poziom zatłuszczenia. A nawet tricepsa mam, tak? Chłopak, chłop ćwiczący w domowej siłowni, nie mający takiego bogatego sprzętu, dobrego wyposażenia, ma bicepsa, ma tricepsa, mięśnie brzucha też widać jeszcze przy takim zatłuszczeniu. Z jednej strony biceps, z drugiej strony biceps, także sylwetka nie jest najgorsza. Najważniejsze, że jest zdrowa sylwetka, nie mam problemów żadnych, czy to z kręgosłupem, czy to z barkami, czy to z innymi mięśniami, z innymi stawami. Także na tym wszystko yy, polega. Tak fajnie to wszystko wygląda, że teraz jeszcze przegląd mięśni yy, pleców. Patrzcie, no ja jest, wiecie co, ja jestem pod wrażeniem, że nawet te plecy tak widać. Przy takiej tkance tłuszczowej nawet te plecy tak widać. To wiecie, jaką to daje motywację. Oczywiście plecy się te, tak nie zatłuszczają mocno jak, jak, yy, jak brzuch, ale patrzcie, ile tu jest tłuszczu. Tu jest masa tłuszczu na tym. To jak ja się odchudzę, jakie tu będą mięśnie. Jak ja bym tak zszedł do ośmiu do siedmiu procent tkanki tłuszczowej, gdzie to są zdrowe wartości tkanki tłuszczowej, to będzie super. Swoją drogą, jeżeli chcecie, to napiszcie, ile ja tu mam B F A, bo ja tak oceniam, że te piętnaście do dwudziestu procent B F A tutaj mam. No tak piętnaście to ja bym to ocenił na piętnaście procent, że mam tutaj tkanki tłuszczowej na swoim ciele. Także jak połowę z tego spalę, to będzie sylwetka kosa. Normalnie już nie mogę się doczekać, jak w przyszłym roku zredukuję właśnie ten tłuszcz i jak będzie sylwetka wyglądać. Oczywiście to nie jest pod kątem takim, żeby mieć zdrową sylwetkę. Ja mam takie swoje priorytety, ja lubię to robić, lubię mieć taką sylwetkę ponadprzeciętną, umięśnioną, czy też nawet bardzo umięśnioną. Tu nie chodzi o rozmiary mięśni, tylko o właśnie docięcie tej sylwetki, o niski poziom tkanki tłuszczowej. A wy możecie mieć zdrową sylwetkę, nawet nie trenując siłowo, nie budując masy mięśniowej, tylko dbając przede wszystkim o odżywianie. To też na tym swoim kanale chcę poruszać i Wam uświadamiać. Także warto być na moim kanale i zbierać tą wiedzę, przyswajać sobie moje opinie i jak chcecie, to na własną odpowiedzialność wdrażać to wszystko w swój styl życia. Ja bardzo się dziękuję, jeżeli oglądaliście do tego momentu ten film. Teraz jest czas dla Was na ocenę tego filmu. Kciuk do góry lub kciuk na dół. Zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby dostać powiadomienie z każdym moim nowym filmem, z rozpoczętym spontanicznie live'em. Na live co sobotę o godzinie osiemnastej Was zapraszam, żebyśmy mogli sobie podyskutować właśnie pod tym kątem zdrowego stylu życia. Jeżeli macie jakieś pytania, wskazówki, opinie, uwagi, zostawcie to wszystko w komentarzu. Ja Wam bardzo za obecność jeszcze raz dziękuję. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych materiałach. Życzę Wam dużo szczęścia i zdrowia. Do następnego. Pozdrawiam.